Historia powstania i funkcjonowania Kolei Śląskich jest idealnym materiałem na komedię utrzymaną w konwencji Misia Stanisława Barei. Zaczęło się wielkim wejściem na scenę, czyli dezorganizacją i chaosem, z jakim codziennie spotykali się na początku istnienia spółki Koleje Śląskie tysiące pasażerów. Destabilizacja transportu kolejowego w pięciomilionowym województwie śląskim najwidoczniej nie wystarczała zarządowi spółki oraz marszałkowi województwa śląskiego. Utrudnili oni również mieszkańcom transport poza granice województwa, którzy chcieliby kupić na stacjach kolejowych bilety choćby na pociągi Intercity. Brak możliwości zakupu biletu na dworcu kolejowym jest typowym, ale nie jedynym przykładem bareizmów, jakimi nas częstuje P O w województwie śląskim. Smaczku do scenariusza dodaje fakt, iż niektórzy członkowie zarządu i Rady Nadzorczej spółki Koleje Śląskie, jak się okazało, mieli również w przeszłości problemy w zakresie niekaralności. Przyznam się, iż cała ta sytuacja jest dla mnie wyjątkowo surrealistyczna, gdyż tylko pół roku zajęło ekipie marszałka z P O zdestabilizowanie największej metropolii w Polsce. Największym jednakże problemem jest fakt, iż Urząd Transportu Kolejowego, który w grudniu zeszłego roku udzielił licencji Kolejom Śląskim na przewóz pasażerów, już drugiego kwietnia bieżącego roku zawiesił licencję tego przewoźnika. Koleje Śląskie mają teraz pół roku na usunięcie wszelkich naruszeń, których dopatrzył się urząd. Zastanawia mnie, jakim cudem Koleje Śląskie w ogóle dostały licencję, skoro gołym okiem widać, iż w ogóle nie były przygotowane do obsługi transportu w tak dużej metropolii. Akcja tej czarnej komedii na żelaznych kółkach przyspieszyła w dniu dziewiętnastego kwietnia bieżącego roku, gdyż prezes Urzędu Transportu Kolejowego nałożył na przewoźnika karę pieniężną w wysokości dwustu tysięcy złotych za stosowanie przez Koleje Śląskie bezprawnych praktyk naruszających zbiorowe interesy pasażerów. Główny powód wymierzenia tej kary był brak oznakowania znacznej liczby pociągów, które wprowadziły dalszą dezorganizację. Dla przeciętnego Kowalskiego oznacza to, iż wyłączone tablice elektroniczne, wielominutowe opóźnienia, a nawet odwoływanie pociągów to tylko niektóre z grzechów spółki marszałka województwa śląskiego z P O wymieniane przez prezesa Urzędu Transportu Kolejowego. Wobec tych, w cudzysłowie, żałosnych sukcesów P O od dwóch tygodni mieszkańcy województwa śląskiego zbierają podpisy pod petycjami kierowanymi do marszałka Mirosława Sekuły przeciwko likwidacji około czterdziestu procent kursów i drastycznej podwyżce cen biletów, która została zapowiedziana przez aktualny zarząd spółki Koleje Śląskie.
Namaszczone przez Śląską Platformę władze spółki zamierzają zamknąć prawie połowę połączeń na najważniejszej trasie w naszym regionie, a mianowicie Gliwice, Katowice, Częstochowa, z której korzysta wiele tysięcy osób dojeżdżających codziennie do pracy. Apeluję do wszystkich, którzy oglądają ten felieton, aby również przyłączyli się do akcji i podpisali się pod petycją do marszałka. Obecne władze chcą zlikwidować prawie sto połączeń i podnieść nawet o dwadzieścia procent ceny biletów. Co mają w takiej sytuacji na przykład powiedzieć mieszkańcy miasta Tychy, których władze wydały kilkadziesiąt milionów na modernizację peronów kolejowych w tym mieście i likwiduje się co drugie połączenie? Co ma powiedzieć prezydent miasta Bytomia, któremu likwiduje się połączenie między Bytomiem a Gliwicami? Cenę za swoją nieudolność i nieumiejętność zarządzania firmą władze Kolei Śląskich chcą przerzucić na barki pasażerów. W epilogu do filmu o rozpadających się kolejach śląskich wybiegniemy teraz trochę w przyszłość. Jak już wcześniej wspominałem, U T K zawiesił spółce licencję przewoźnika, wydając licencję tymczasową, która wygasa po sześciu miesiącach od jej wydania. Może się okazać, że po drugiego października bieżącego roku wszystkie pociągi w województwie śląskim staną. Pozbawiony licencji przewoźnik zostanie zlikwidowany i to jak zwykle my, pasażerowie, będziemy tymi, którzy odczują indolencję władz naszego regionu, z marszałkiem z P O na czele, bo nie wierzę, że ktoś wyciągnie wobec nich jakiekolwiek konsekwencje. Boże, chroń nas przed takim scenariuszem.